Dzień dobry, panie księdzu, ja dzisiaj w zastępstwie jestem w tym kościele.
Cholera, sterol mi skoczył. Jak w zastępstwie w kościele? Za kogo?
Ano za szwagra, księdzuniu. Wczoraj wieczorem na kolację do nas wpadł i dzisiaj rano zaniemógł, biedaczyna.
Zatruł się, zjadł coś i mu zaszkodziło?
No prawie, wypił coś i mu zaszkodziło.
No tak, teraz te napoje faszerują nie wiadomo czym, ale chwila. Jak w zastępstwie? Za księdza? Wikarego?
No mam taką zasadę, że generalnie lekkich prac to ja się nie tykam, ale szwagrowi nie pomóc to grzech ciężki chyba, nie?
Proszę pani, a widziała pani kiedyś księdza kobietę? Przecież to niedorzeczne.
A pan widział kiedyś taki śmieszny, przezroczysty strój na studniówkę? To dopiero niedorzeczne, nie?
No ale jak pani sobie to wyobraża? Halo? Gdzie pani poszła?
Ale proszę się nie martwić, pani Jadziu, że uderzyła pani męża łopatą. W tej sytuacji każda z nas postąpiłaby tak samo.
Jezus chytrus, czy pani właśnie wyspowiadała tą kobietę?
Takie tam babskie ploteczki.
Babskie ploteczki w konfesjonale.
Dobrze, a w ramach pokuty proszę księdzu proboszczowi porządnie umyć samochód i 10% wypłaty na tacę, tak?
Pani Tereso, tak nie może. Chwila, samochód?
Wy po prostu słabo ten biznes kręcicie, panie księdzu. Z takimi ludźmi trzeba prosto, jak z dziećmi w przedszkolu.
To może my jednak porozmawiamy o umowie nie na stałe, tylko o częstszych pani odwiedzinach tutaj.
A gdzie tam? Ja się takich lekkich prac nie tykam, to po pierwsze. A po drugie, dopóki uczciwie mogę, to tak wolę. Przedszkole mi absolutnie wystarczy.
A, no to plus i serce dla pani.
Amen!